Siemano. Czas najwyższy zabrać się za maszynę, bo lada moment będzie potrzebna. Po ostatnim nawet nie zdążyłem, nie pamiętałem, żeby umyć. To miało swój silnik, to była jakby niezależna jednostka, to była osobna maszyna. Silnik się spalił, więc dorobiłem uchwyt do szlifierki kątowej. Jest regulacja obrotów, mocny sprzęt 1500 W. Tylko zrobiłem jeden podstawowy błąd. Tutaj jest coś za ciasno i szlifierka, obracając się, wytwarza ciepło. Na tyle wytworzyło ciepło, że nakrętka, która tutaj się nakręcała, się wzięła, stopiła. I teraz muszę zrobić coś takiego tutaj na śrubę. Taką flanszę przykręcaną na śrubę jak uchwyt do osłony szlifierki. Coś na tej samej zasadzie. Bo z tego już nic nie będzie. I przede wszystkim muszę to rozkręcić i tam ten otwór powiększyć, żeby się nie powtórzyła ta sytuacja, że się będzie za mocno nagrzewać. Ta nakrętka po prostu za ciasno tutaj miała i poprzez tarcie wytworzyła takie ciepło, że stopił się gwint i ledwo zagęściłem to, co tam miałem do zagęszczenia. Zaraz szukam jakiegoś materiału i włączę się, pokażę, jak to wykombinowałem. Na razie. Już to rozebrałem. Tutaj stopniowym wiertłem choinkowym rozwierciłem trochę otwór. Tutaj z kolei to było trochę sfrezowane w ten sposób, ale jeszcze bardziej poprawiłem, włączając jedną szlifierkę, włączając drugą szlifierkę. Stoczyłem tak jakby. To musi tutaj dolec i docisnąć tam. Dlatego tutaj szukam podkładki, która będzie to zabierała. A tutaj już znalazłem rurę, która pasuje. Wystarczy ją tylko przeciąć, dospawać dwa uszka i na śrubę skręcić to. Szukam podkładkę, która to będzie dociskała do tamtej części. Z otworem 20. Dużym fartem byłoby znalezienie podkładki z takim otworem, ale dzięki temu wiertłu można to samemu zrobić.
Baterię mam rozładowaną. Zaraz wracam. Mam zrobiony ten element, tą podkładkę. Rozwierciłem ją. Fajnie tutaj pasuje, żeby ją założyć. Była przecięta fleksem, rozgięta. Tutaj była założona, tu jest troszkę cieniej i sprostowana w tym miejscu. Teraz robię taki uchwyt do skręcania na tą część, żeby tutaj można było to przykręcić. Jest prawie dookoła obcięte. Zostawiłem sobie kawałek, żeby teraz było stabilne do spawania. Dwie takie podkładki zrobiłem z płaskownika. W środku dwie zwykłe, skręcone na dystans. Przyłożę, chwycę, wykręcę śrubę, obspawam, obetnę do końca i przyspawam do tej podkładki. Zaraz pokażę. Taki element powstał. Tutaj przyjdzie śruba, jak będę ją skręcał, będzie zaciskało tą część na tym elemencie. I teraz to trzeba przyspawać do tej podkładki, ale nie w koło, żeby było można ścisnąć. To przecięcie chcę tutaj chwycić i tutaj zespawać i tak gdzieś do połowy tej rurki tutaj u góry hefnąć. <clears throat> To sobie złożę w ten sposób. Troszkę dłuższa mogła ta rurka być. Złożę sobie w ten sposób i tutaj hefnę. Dobra, na razie. No i mam gotowe. Tu jest śruba do zaciśnięcia tego na tej części, gdzie kiedyś był gwint. Tutaj jest podkładka, która zabiera tą część z buławą. Jest do połowy zespawane. Tu w tym miejscu była przycięta ta podkładka. Tu jest obspawane do połowy. Tu jest obspawane do połowy. Tu jest miejsce na zaciśnięcie. Dosłownie zrobiłem 2-3 obroty nakrętką. Już się to trzyma. Skręcam to z powrotem do maszyny i włączę się za chwilę. Ciepłe jeszcze.
Tu do oporu jest ta śruba, którą miałem do spawania. Myślę, że może ona zostać tutaj. Dokręcić. Góra się zeszła, dołem jest jeszcze luz. Teraz to trzeba wkręcić. Już jest gotowe. Dwie śruby. Końcówkę muszę teraz wyczyścić i gotowe. Tnę co chwilę materiał, bo mi się sama kamera rozłącza i nie wiem, czy zapisuję, czy nie zapisuję. Działa. Co prawda tutaj jest trochę luźne, ale myślę, że nie będzie to przeszkadzać aż tak.
Dobra, końcówkę czyszczę, sprzęt gotowy. Można lać beton. Nara. Gotowe. Czyściutkie, zwarte i gotowe. Sprzęt gotowy. Można lać beton. Czas pokaże, na ile skuteczna jest ta naprawa. Zawsze można pokombinować. Jeszcze coś innego. Tutaj, żeby to się nie obracało, można tam po prostu jakiegoś o-ringa dać, docisnąć i dopiero skręcić. Dobra, tyle na dzisiaj. Fejrandos. Coś się chmurzy, może będzie padać. Dobra, tymczasem. Nara.